Witam. W tym wideo pokażę Wam, jak korzystając z uciętego kabla od spawarki zmierzyć duży prąd alternatora. Wytłumaczę, dlaczego da się tak zrobić i zdradzę Wam sekret, jaki kryje się w równaniu prawa Ohma. A teraz uwaga! Nie próbujcie tego powtarzać, bo prąd zwarcia akumulatora może doprowadzić do pożaru, a nie chcecie chyba zhajcować sobie fury. Potraktujcie tą prezentację jako ciekawostkę. Zresztą cena mierników cęgowych spadła tak bardzo, że tego raczka kupiłem za 15 dolców kanadyjskich. Śmiech na sali. I mierzy on prąd stały do 1000 amperów. A teraz zróbmy to! Mam tutaj kawałek przewodu, który może przewodzić duży prąd o wartości około 60 amperów, a chwilowo nawet wyższe wartości prądu. Dwa krokodyle od starej ładowarki do akumulatorów. Kabel jest z czystej miedzi i jest to ważne dla dobrego kontaktu. Można użyć też kabla ze starych kabli rozruchowych, ale znowu potrzebujemy czystej miedzi. Przygotowałem sobie półkę, na której będę mógł działać. Odizolowałem końce kabla i założyłem krokodyle na końcach. Ważne jest, aby w dalszej części eksperymentu można było je rozróżnić. Mam też tutaj żarówkę samochodową z dwoma przewodami zakończonymi bananami. Multimetr, który może mierzyć napięcie w miliwoltach. Podłączam teraz przewody testowe do gniazd amperomierza. Ale tym miernikiem nie mogę mierzyć prądu alternatora, który jest dużo wyższy niż 10 amperów. Właśnie pokażę Wam, jak ten problem ominąć. Wtykam banana łączącego żarówkę do dodatniej klemy akumulatora. Drugi banan żarówki idzie na zacisk amperomierza. Z drugiego zacisku amperomierza schodzę do negatywnej klemy akumulatora. Płynie prąd, żarówka świeci się. Schemat połączeń na załączonym obrazku. Przy działającym silniku prąd, jaki przepływa przez żarówkę, to 2,1 ampera. Muszę zapamiętać tą wartość, bo do niej będę cechował mój bocznik. Zmieniam zaciski w moim multimetrze, bo od tej chwili będę mierzył tylko miliwolty. Zapinam zacisk mojego grubego przewodu na ujemny zacisk akumulatora. Jeden z przewodów multimetru też dotykam do tego punktu. W drugi przewód multimetru wkładam miedziany kolec wystrugany z drutu.
Odpalam samochód i łapię drugi zacisk grubego przewodu do drugiego banana żarówki. Prąd płynie, żarówka świeci się. Włączam miernik na miliwolty. Schemat połączeń jak na załączonym obrazku. Dotykając tego punktu mam około 5 mV. Ja wiem, że nic nie widać przez tą żarówkę, ale nie jest to aż takie istotne w tej chwili. Dotykając ujemnej klemy mam tutaj 0 mV. To, co teraz będę robił, to przebijając kolcem izolację grubego kabla, szukam punktu o wartości 2,1 mV. Dlaczego 2,1 mV? Bo żarówka ciągnęła 2,1 ampera. Mówi Ci to coś? Szukam stabilnego wskazania, które odczytuję. Po kilku próbach udaje mi się znaleźć punkt, gdzie woltomierz pokazuje solidne 2,1 mV i ten punkt teraz odizoluję. Mam okolice tego punktu odizolowane. Sprawdźmy jeszcze raz odczyt. Tym razem będzie widać. Czyli w tej chwili spadek napięcia, jaki mam na tym odcinku grubego przewodu, wynosi 2,1 mV. Mój bocznik jest wycechowany. Wyłączam silnik i pozbywam się złej żarówki. Teraz odłączam negatywny kabel akumulatora. Na negatywny zacisk zapinam mój gruby kabel, bocznik, a drugą jego końcówkę zapinam na negatywny przewód od akumulatora. W tej chwili cały prąd akumulatora przepływa w całości przez mój bocznik. Jak na schemacie. Jeden zacisk przewodów multimetru w punkcie wycechowanym na boczniku, a drugi idzie na negatywny zacisk akumulatora. Odpalam silnik, włączam woltomierz i mam tu 8,6, 7,6, 7, 6,6 mV. Spadek napięcia na boczniku stabilizuje się na poziomie około 3,5 mV. I jeszcze raz spada. Mamy tu teraz 1,8 mV.
Zobaczmy, co powiedzą cęgi. 1,8 mV i jest to wartość zbliżona do 1,9 A czytanej na mierniku cęgowym. Więc możemy powiedzieć, że woltomierzem mierzymy teraz prąd ładowania akumulatora. Nawet wierzyłbym bardziej woltomierzowi co do wartości prądu, bo miernik cęgowy jest strasznie czuły na zakłócenia z zewnątrz. No dobra. Idę do alternatora i odepnę teraz pozytywny przewód z tego zacisku. Mam tu zapasowy alternator i tu lepiej widać, że chodzi nam o połączenie B+. Tu wepnę się z moim bocznikiem. Zwróćcie uwagę, którą końcówkę bocznika zapinam na zacisk alternatora. Nasz bocznik wywija się jak świński ogon. Po drodze zacisk przewodu z multimetru w wycechowanym punkcie. A drugi zacisk grubego przewodu łączy przewód, który oryginalnie wchodzi na alternator. Drugi krokodyl przewodu miernika zapinam na początkowy punkt mojego bocznika, czyli dodatni zacisk na alternatorze. Połączenia jak na obrazku. Startuje motor. 41 mV, a raczej 41 amperów płynie teraz z alternatora. Wartość prądu opada i stabilizuje się na poziomie około 37 mV, a raczej amperów. Wyłączam światła i prąd spada do około 27 amperów. Choć odczyt mam w miliwoltach, to mogę mówić o amperach. Dajmy szansę mojemu drugiemu miernikowi cęgowemu i sprawdźmy. Nie jest to pokrywające się w 100%, ale tak jak już mówiłem, wierzyłbym bardziej multimetrowi, bo miernik cęgowy może zbierać zakłócenia. No dobra. Powiedzmy teraz sobie, dlaczego mogę woltomierzem mierzyć prąd. Po pierwsze dlatego, że mieszkam w wolnym kraju i mogę robić, co mi się podoba.
Ile razy mam ci mówić, żebyś wyrzucił śmieci?
Po drugie, to co robię wynika z prawa Ohma. Wyobraźcie sobie odbiornik, cokolwiek to jest, zasilany źródłem prądu stałego. Obwód jest zamknięty, płynie prąd. Przewody pomiędzy źródłem zasilania i odbiornikiem, czy chcemy, czy nie, mają pewną rezystancję. Wybierzmy sobie jakiś odcinek na przewodzie i przyjrzyjmy się tej rezystancji.
Kiedy na jej końcach dołączymy woltomierz, to pokaże nam on spadek napięcia na tej rezystancji, albo inaczej, na tym odcinku naszego przewodu. Jeżeli będziemy znali rezystancję przewodu na tym odcinku i wartość spadku napięcia, to będziemy mogli policzyć prąd. Ja zrobiłem tu trochę inaczej. Wiedziałem, jaki prąd ciągnie żarówka i przy tym samym napięciu zasilania oraz spadku napięcia na odcinku grubego przewodu w miliwoltach o tej samej wartości co prąd, znalazłem rezystancję mojego bocznika drogą eksperymentu. Rezystancja na tym krótkim odcinku grubego kabla, czyli mojego bocznika, wynosi dokładnie 1 miliohm. Teraz, mając stałą rezystancję bocznika, wiem, że wartość miliwoltów na moim multimetrze jest wprost proporcjonalna do prądu w amperach. I jest to stała proporcjonalna równa 1. 1 miliohm. I to by było na tyle.
Zaraz, zaraz, obiecałeś sekret. Gdzie sekret?
No tak, sekret. Otóż w szkole, ucząc się tego po raz pierwszy, ciężko jest zapamiętać te wszystkie równania. Aby pomóc sobie, skojarzyłem, że kiedy w równaniu na rezystancję wstawię jednostki, to napięcie z prądem utworzy klepsydrę. Taką do mierzenia czasu. Od tamtej pory nie musiałem nigdy się zastanawiać nad tym wzorem.